20.06.2025 rok. Data, która przez ostatnie miesiące była dla nas wszystkim czymś naprawdę nieprawdopodobnym, czymś wielkim i wręcz nierealnym.
Dziś nadszedł ten dzień, kiedy oficjalnie po tylu miesiącach powiemy wam wspólnie, co dla was przygotowaliśmy i kto z was ma szansę na wygranie równych 10 tysięcy polskich złotych.
Dokładnie tak, o godzinie 18:00 20 czerwca na serwerze wystartuje, można powiedzieć, że taki nowy tryb, który będzie czymś serio niesamowitym. Ale o tym to powiem wam już za chwilę. Na razie skupmy się na głównej nagrodzie, czyli 10 tysięcy złotych. Podczas tego całego eventu tylko jeden z was, jedna osoba wygra przelew na konto pięciocyfrowej liczby. Na całym evencie będziecie mogli zdobywać takie coś jak bileciki i to właśnie one będą kluczem do wygrania. I tym będziesz ich więcej posiadał, tym będziesz miał większe szanse na wygraną. Chyba logiczne. Wiecie, co mi osobiście się najbardziej podoba w tym wszystkim? To, że dosłownie ten, kto spędzi najwięcej czasu na całym evencie, będzie miał zdecydowanie największe szanse na wygraną. Nie musisz posiadać nie wiadomo ile kasy, nie musisz mieć jakiegoś ogromnego farta. Nie. Tutaj dosłownie to, czy wygrasz, w 80% zależy tylko od ciebie. Przez te kilka miesięcy wpadliśmy na tyle ciekawych pomysłów, co można zrobić, by zwiększyć swoje szanse, że jest to dosłownie chore. Na przykład możesz zaprosić swoich czterech znajomych i twoje szanse rosną czterokrotnie. Przykładowo wyobraźcie sobie, że macie gracza, który spędza dziennie godzinę tylko i wyłącznie na tiku. Taka osoba oczywiście ma szansę na wygraną, jednak grając tak mało nie zdobędzie aż tylu bilocików. A teraz wyobraźcie sobie samych siebie, gdzie gracie po nawet 10 godzin dziennie na tiku i zdobywacie masę tych numerków. Już w tym momencie będziecie posiadać 10 razy większe szanse na wygraną niż ten wcześniejszy gracz. A wyobraźcie sobie, co by było, gdybyście zaprosili jeszcze czterech innych swoich znajomych. Dosłownie macie wtedy 40 razy większe szanse na zwyciężenie niż ten pierwszy osobnik. Mówiąc wam to, sami możecie zobaczyć, jak bardzo możecie zwiększyć swoje szanse na wygranie. I jak już mówiłem to kilkukrotnie, wszystko zależy tylko od was. Ale okej, bo cały czas mówię wam o tych 10 tysiącach, ale wydaje mi się, że większość z was może nawet nie zdawać sobie sprawy, jak wielka jest ta kwota. Gdybyś to właśnie ty wygrał, mógłbyś sobie kupić, nie wiem, cały ogromny setup do grania, 3 najnowsze iPhony, 2000 burgerów z Maka, jakieś wymarzone ekskluzywne wakacje i jeszcze serio sporo, naprawdę sporo rzeczy. Jest to niewyobrażalnie duża kwota, która z pewnością odwróci losy życia może akurat ciebie. Ale dobra, wróćmy teraz do tego, jak mniej więcej będzie wyglądał cały event. Ale to już pozwólcie, że opowiem wam Domsky.
Będzie to, tak jak już wcześniej Sawars wam powiedział, taki nowy tryb. Na tym nowym trybie będziecie mogli grać w trzy różne minigierki, w których zabijając innych i ogólnie wygrywając i grając, będziecie mogli zdobywać właśnie te bileciki. No i co do tych minigier, to nie chcę wam ich na razie zdradzać, ale mogę wam powiedzieć, że będą serio bardzo ciekawe i przyjemne do grania. A i zapomniałem wam również powiedzieć, że na całym evencie nie wygrywa tylko jedna osoba. W sensie te 10 tysięcy, czyli tą główną nagrodę, wygrywa tylko jedna osoba, ale chodzi mi tutaj dokładnie o to, że trzy najlepsze osoby w każdej topce również będą mogły wygrać ogromną wartość pieniężną. Ale o szczegółach to dowiecie się już tego 20 czerwca. Następną mega spoko rzeczą jest to, że bileciki możecie zdobywać poprzez zabijanie osób na zwykłych trybach, ale i także poprzez stanie na strefie AFK. Dokładnie tak, możecie stać na dowolnym trybie, albo na Earthie, albo na Skygenie, na strefie AFK i będziecie mieli szansę na zdobycie również takiego bileciku. Co najlepsze, dozwolone są tam aż 3 multikonta, co oznacza, że możecie sobie grać na eventowym trybie, a w tle macie dodatkową szansę na wygraną. Ostatnim właściwie sposobem na zdobycie bilecików jest zdobycie go za darmo. I w sumie to są aż dwie opcje, w której takie bilety za darmo zdobędziecie. Pierwszą jest odebranie bileciku za dołączenie na naszego Discorda, a drugą jest rozdanie bileciku dla całego serwera, co odbędzie się już 28 czerwca o równej godzinie 18. To oznacza, że dosłownie nawet nie grając ani razu w żadną z tych minigierek, możecie zdobyć taki nawet jeden bilecik, który może okazać się właśnie tym, który da wam przepustkę do wygrania ogromnej kwoty pieniężnej. Z tym wielkim wydarzeniem chcielibyśmy również dać wam wszystkim drugą szansę. Oznacza to, że po raz pierwszy w historii Tika dla wszystkich zrobimy Unban All. Wszystkie przewinienia, jakie zrobiliście na przestrzeni waszej gry przez te całe prawie że 2 lata, zostały zupełnie wyczyszczone. Na prawie sam koniec opowiem wam o nowych rangach eventowych, które specjalnie dodaliśmy na to wielkie wydarzenie. Te nowe rangi, czyli biznesmen i prezes, to rangi, które mogą dać wam naprawdę wiele podczas tego całego eventu. Nie dość, że posiadają one bonusy z innych rang, to jeszcze posiadając je macie znacznie większe i to naprawdę większe szanse na wylosowanie bileciku. Jeśli chodzi o to, jak to wygląda prawnie, to najważniejsze rzeczy opiszemy wam w ogłoszeniu tego 20 czerwca na Discordzie, a dokładne szczegóły poznacie w regulaminie na stronie. Ale jak coś, to niczym się nie musicie przejmować, wszystko prawnie jest dopięte i dostaniecie pełną kwotę, żadnego podatku nie musicie odprowadzać i tak dalej. Także mam nadzieję, że widzimy się już 20 czerwca i mam nadzieję, że to właśnie ty wygrasz 10 tysięcy złotych.